Od ponad czterech lat siedzę wyłącznie na fotelach ergonomicznych. I pewnie jesteście ciekawi, dlaczego finalnie wybrałem ergonomika, a nie krzesło gamingowe. Powód jest w zasadzie prosty. Takie gamingowe fotele kompletnie nie są dla mnie. Po pierwsze, nie potrzebuję kompletnie fotela kubełkowego, bo czy ja się z kimś ścigam przy komputerze? No nie, ma być przede wszystkim wygodny, a nie ograniczać moje ruchy tymi zbędnymi dodatkami. Po drugie, nienawidzę ekoskóry, bo jest gorąca, śmierdzi sztucznością, no i jeżeli siądziemy na takie krzesło dosłownie na sekundę bez koszulki, to momentalnie się przykleimy. Także no, to nie jest zbyt ciekawe. Materiały fotele, mimo że są lepsze, też do mnie nie przemawiają. Wolę, kiedy fotel jest oddychający, przepuszczający, wykonany najlepiej z siateczki, no i przy okazji, jeżeli ma tyle regulacji, ile tylko możliwe, aby odpowiednio dostosować go do stanowiska. Nie sądziłem jednak, że przy fotelu ergonomicznym będzie szansa wrócić do marki gamingowej, ale Razer podejmuje rękawice. Tak się bowiem złożyło, że póki co, jako jedyny twórca w Polsce na YouTubie, będę miał szansę pokazać Wam Razer Fujin Pro, czyli fotel ergonomiczny, który wygląda epicko, no i jest epicko. Tak więc dzisiaj rozpakujemy sobie ten fotel, złożymy go i zobaczymy, co Razer może w tej wysokiej cenie zaoferować. Zapytacie w jakiej? A no właśnie w takiej. Ale zanim rozpakujemy ten fotel, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, no i rzućmy okiem na partnera dzisiejszego odcinka. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka FlexiSpot wraz ze swoimi biurkami dostosowanymi do różnych odbiorców. Znajdziecie u nich biurka o przeróżnym kształcie i wymiarze, a sam korzystam z wariantu E siedem. Już od dłuższego czasu jestem naprawdę zachwycony tym urządzeniem. Po pierwsze, regulacja wysokości jest w zakresie od pięćdziesięciu ośmiu do aż stu dwudziestu trzech centymetrów, więc można działać na stojąco, a udźwig wynosi do stu sześćdziesięciu kilogramów. Za napęd odpowiadają z kolei dwa potężne silniki, które znajdują się pod spodem i one też wcale jakieś głośne nie są. Natomiast najważniejszy był dla mnie blat, który pozwoli mi zachować idealny obszar zarówno pod ułożenie wszystkich moich monitorów, jak i głośników, no i pod nagrywanie. Dlatego wybrałem opcję sto osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów z zaokrąglonymi rogami. Dzięki temu powierzchni mi nie brakuje. Pod spodem w moim wariancie jest kosz na zamontowanie okablowania, którego mam dosyć sporo, a biurko, nawet kiedy na nim sobie siedzę, całościowo radzi sobie z takim obciążeniem. Biurko jest czyste, schludne, z minimalną ilością elementów. Po prostu masywny sprzęt, który teraz możecie kupić znacznie taniej, bo trwa promocja na Czarny Piątek i na mój model jest minus siedemset złotych, a niektóre promocje sięgają nawet minus tysiąc złotych. Rzućcie zatem okiem na całą ofertę, być może poszukujecie biurka i znajdziecie coś dla siebie, a ja prywatnie jakością FlexiSpot delektuję się już od ponad miesiąca i jestem naprawdę zadowolony. To pudełko jest naprawdę bardzo ciężkie. Wewnątrz znajduje się Fujin Pro. Pamiętajmy, że mamy dwa warianty tego fotela, ponieważ tutaj jest wersja Pro, która ma trochę bardziej rozbudowany mechanizm oraz z tego, co się orientuję, zagłówek. Natomiast jest też klasyczny Fujin, trochę tańszy i tam ani zagłówka, ani tego rozbudowanego mechanizmu nie znajdziemy. No dobra, wskakujemy do pudełka.
Większych gratulacji od Razera to chyba jeszcze w żadnym pudełku nie widziałem. Są takie ogromne, a z drugiej strony mamy taką wielką instrukcję obsługi, gdzie widać wszystkie punkty, jeżeli chodzi o montaż tego fotela. Także z takim pomocnikiem myślę, że będzie znacznie łatwiej go złożyć. Ściągamy piankę ochronną. No i mamy tutaj naprawdę sporo rzeczy. Akcesoria oraz przy okazji, z tego co widzę, chyba tutaj znajduje się zagłówek. I to jest ta pierwsza różnica między modelem Fujin a Fujin Pro, czyli zagłówek, którego w tym podstawowym modelu nie mamy. A teraz kolejne, znacznie cięższe pudełko, które wygląda w ten sposób. I tutaj właśnie znajdują się akcesoria. Akcesoriami jednak zajmiemy się dopiero za chwilę, bo najpierw skupimy się na głównych elementach. Tutaj, jak widzicie, znajduje się noga, która jest taka oto spora i wow, myślałem, że będzie w kolorze czarnym. Zobaczcie, jak w ogóle to wszystko jest tutaj ładnie ułożone. Do podłokietników są odpowiednio przygotowane pianki, więc wydaje mi się, że zabezpieczenie wypada tutaj naprawdę mega, ale to mega solidnie. Także wyjmijmy sobie jeden segment. O, też bardzo tak fajnie wyprofilowany. I od razu mamy zamontowane śrubki, więc prawdopodobnie tych elementów takich rozsypanych gdzieś wewnątrz będzie znacznie mniej. A może dam radę jakoś? Dam radę? Dam radę. I segment numer dwa. Swoje to towarzy. Jest znacznie cięższy niż w moim fotelu, z którego korzystam aktualnie na co dzień. Tutaj na którejś klapie, nie wiem czy widziałaś, rękawiczki. I to nie byle jakie. Czarno-zielone, razerowe. Mmm. Wyglądam teraz jak rasowy wężowaty, tak. Jestem reptilianinem teraz. Jak mini Mike. Składamy!
On mnie nie zauważył.
W oparciu też sporo się dzieje, ponieważ z tego co widzę tutaj mamy sporo aluminium ciągnącego się dookoła. Jest pokrętło, które pozwala nam manewrować takim elementem, który znajduje się wewnątrz. Są to takie dwie poduszki piankowe, które prawdopodobnie będą lecieć pod naszymi lędźwiami. No i dodatkowo całość tymi dwoma łopatkami możemy sobie ściągnąć na dół, ewentualnie podciągnąć do góry, także tutaj ten cały segment jest do dostosowania. Fajnie. O! Ej, to jest sztos. Jak?
No, gościu, w porównaniu do tamtego twojego.
Jest lepiej?
Klasa. Nawet ja bym na takim mogła.
Dodajemy to do filmu. Dobra, zostało nam przykręcenie podłokietników do tylnej sekcji siedzenia. Po dwie śrubki z każdej strony i temat będzie załatwiony. No a następnie przykręcimy sobie zagłówek, bo od dwóch lat, prawie trzech, nie korzystam w ogóle z zagłówka, a tutaj ten zagłówek się pojawia, więc zobaczymy, czy finalnie rzeczywiście mi go brakowało, czy niekoniecznie. Byłem przyzwyczajony do tego braku zagłówka, ale teraz sprawdzimy, jak będzie się żyło z nim. W tym miejscu w ogóle znajduje się rzecz, o której jeszcze nie wspomniałem, mianowicie tutaj mamy regulację naciągu, więc kiedy uruchamiamy sobie cały system huśtawki, to tutaj możemy sobie zwiększyć opór. Jeżeli chcemy, żeby ta huśtawka działała troszkę ciężej, no to wtedy możemy sobie tutaj całość przykręcić, a jeżeli chcemy, żeby ta huśtawka działała lżej, to możemy sobie ten akurat mechanizm rozluźnić. No dobra, został nam ostatni temat w całym naszym siedzisku, mianowicie zagłówek, który też podobno wygląda dosyć ciekawie. Sprawdźmy. Czyli można sobie wysokość tutaj regulować. Spoko. Wiesz co, wydaje mi się, że akurat podłokietniki są w tym fotelu lepsze niż w moim. To tak od razu na pierwszy rzut oka, bo one są troszkę bardziej cofnięte, więc będę mógł się trochę mocniej dosunąć do blatu. Jednocześnie pozostając cały czas na siedzisku bezpośrednio, bo u mnie te podłokietniki, jak sama widziałeś, one czasami bardzo tak mocno zahaczają o blat, nie? A tutaj będzie można się dosunąć mniej więcej do tego miejsca i siedzieć sobie wygodnie i jednocześnie operować na myszce na klawiaturze. No, także to jest spoko. Dobra. No dobra, chwila z Fujin Pro już za mną. Miałem okazję sobie na nim odrobinkę posiedzieć, więc dzisiaj podzielę się z Wami moimi wrażeniami, ponieważ taki krótki okres no nie pozwala jeszcze na zrealizowanie pełnej recenzji, szczególnie siedziska. Przede wszystkim fotel jest wykonany naprawdę bardzo solidnie i muszę przyznać, że nie jest to takie typowe krzesło gamingowe od marki gamingowej. Czy jest to projekt oryginalny, autorski? No tutaj przeglądając wstępnie sieć nie natrafiłem na coś, co wygląda identycznie, więc być może jest to rzeczywiście konstrukcja w stu procentach zaprojektowana przez Razera. W każdym razie rama jest elegancka, jest solidnie wykonana, nie ma tutaj jakichś większych defektów, które sprawiają, że zaraz po wyjęciu z pudełka patrzymy na ten fotel i myślimy, że jest to jedna wielka lipa. Podłokietniki mają sporą regulację, pion, rotacja czy poziomu na zasadzie dosunięcia do centrum siedziska. Wszystko z blokadami, więc raz ustawione pozostają na swoim miejscu. No i są dosyć miękkie. Tym samym obstawiam, że jeżeli do tej pory moje łokcie nie dały znać, że coś z tymi podłokietnikami jest nie tak, no to w ten sposób również pozostanę w dłuższej perspektywie pozytywnie do nich nastawiony, ponieważ rzeczywiście ta pianka, która tutaj się znajduje, jest bardzo mięciutka i fajnie układa się nawet pod większym obciążeniem ze strony naszego ciała. Teraz rzućmy okiem na zagłówek. Sprawa ogólnie dobra. Prywatnie nie jestem do niej jakoś mocno przywiązany, ponieważ w swoim fotelu od długich, długich miesięcy czy nawet lat takiego zagłówka nie mam. Przyzwyczaiłem się do faktu, że jeżeli chcę się delikatnie przyciągnąć, to mogę sobie ręce założyć za głowę i też jest wszystko w porządku. Co nie zmienia faktu, że ostatnio miałem takie dosyć długie posiedzenie przy komputerze i wtedy, kiedy go sobie dopasowałem, to ta głowa raz na jakiś czas może sobie na tej sprężystej siateczce odpocząć, łącznie z naszym karkiem. Regulacja siedziska przód, tył, góra, dół i huśtawka z opcją blokady. Jest to wygodne, spisuje się i w zasadzie z automatu znalazłem tutaj pozycję, która mi odpowiada. Dla mnie też naciąg zaraz po wyjęciu z pudełka był odpowiednio zestrojony, startowo przy wadze około sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów i tak muszę przyznać, że odrobinkę ostatnimi czasy nabrałem, ale mam zamiar zgubić, więc za jakiś czas być może całość trzeba będzie odrobinkę rozluźnić. Lędźwia. Tutaj super trzymają się w swoich dwóch poduszeczkach. Spodziewałem się raczej, że będzie to równie niewygodne jak te poduszki w fotelach gamingowych, których absolutnie nienawidzę. Natomiast tutaj to ustawienie jest bardzo przyjemne, forma wyregulowania też niczego sobie. No i jedyny zarzut, jaki wobec nich mogę mieć, to fakt, że te elementy, na których one się znajdują, są plastikowe, więc trudno mi ocenić, czy przypadkiem za jakiś czas one się zwyczajnie nie wyłamią bądź też nie wygną, no bo tutaj mamy tworzywo. Największy atut i jednocześnie znak zapytania dla mnie to powierzchnia. I nie zrozumcie mnie źle, jest wyjątkowo wygodna, siateczka jest przewiewna, fajnie układa się, wręcz okleja nasz tyłek i plecy, nie ma uczucia ucisku, a jedynie takiej sprężystości. Jest to turbo wygodny temat, z którym przez jakieś półtora roku czy nawet dwa lata obcowałem w E G dziewięćset pięćdziesiąt, fotelu, który też korzystał z takiej siateczki, aczkolwiek o ile doceniam jej jakość, to jednocześnie aktualnie jestem przyzwyczajony do czegoś troszkę innego, mianowicie do siateczki opartej o sprężyny. Tym samym tutejsza siateczka jest dla mnie trochę zbyt miękka i zbyt pływająca. I w pełni zrozumiem, jeżeli ktoś w tym momencie powie, że grymasze, ponieważ no, de facto dostajemy fantastycznie wykończone siedzisko, po prostu aktualnie, subiektywnie w tej mojej prywatnej hierarchii nie jest to wykończenie, które znajduje się najwyżej. Tym samym nie krytykuję tego, zwyczajnie mam inny gust i jeżeli ktoś nie siedział na czymś a la Autonomous czy Harman, to pewnie też nie będzie się wahał i powie, że to jedno z najprzyjemniejszych siedzisk, na jakich miał okazję usiąść. Poza tym siateczka, która została tutaj zastosowana, sprawia wrażenie delikatnie gumowatej, antypoślizgowej. To jest chyba najlepsze określenie, w kontakcie zarówno ze skórą, jak i ubraniem. Znowu nie jest to cecha negatywna, po prostu kwestia osobistych preferencji. Ja zwyczajnie zauważyłem, że mam takie poczucie, że ona mnie trochę przytrzymuje zbyt mocno w określonej pozycji.
Jak zatem finalnie wygląda moja ocena Razer Fujin Pro? Powiem szczerze, że po tych pierwszych dniach mogę powiedzieć, że to może być jeden z najsolidniejszych produktów Razera, patrząc na wykonanie. Może to być również jedno z najciekawszych krzeseł gamingowo-ergonomicznych od marki stricte gamingowej. Czy jednak cena około tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć euro, więc pewnie ponad pięć tysięcy złotych jest adekwatna? No cóż, trzeba przyznać, ona raczej nie zachęca. Sam zastanowiłbym się pewnie z dziesięć razy, jeżeli miałbym wydać taką kwotę na krzesło, mając na uwadze, jak duża jest konkurencja, łącznie z Harmanem na czele. Tak więc kończąc, powiem w ten sposób. Jest to na pewno ciekawe krzesło gamingowo-ergonomiczne właśnie od Razera, aczkolwiek wypada pomyśleć nad tym, czy kupujemy po prostu krzesło do naszego stanowiska, czy jednak krzesło, które będzie uderzać w sam ekosystem. Ekosystem w cudzysłowie Razera, bo pamiętajmy, że nawet jeżeli konstrukcja jest dosyć ciekawie zrealizowana i przemyślana, to logo też podbija cenę. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Fujin Pro, jak Wam się to podoba i czy mam na tym krześle posiedzieć trochę dłużej i za jakiś czas zrobić taki pełny materiał dotyczący moich wrażeń po dłuższym okresie. Piszcie pod spodem, zostawcie również łapeczkę w górę, jeżeli całość Wam się spodobała, a my widzimy się już niedługo. Na razie, hej!